Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozi z profilu Spanie w Vanie i dziś pokażemy Wam, jak znaleźliśmy się w tej sytuacji.
Do tego pokażemy Wam język trola, całą naszą wędrówkę i protipy odnośnie tego wyjazdu. Zaczynamy. Pierwszy przystanek w Norwegii to okolice Dusa.
Oto jestem.
Znalezione przez przypadek. Piękny spot na zachód słońca i pierwsza noc bez nocy. Potem dłuższa trasa w góry, po drodze kawka i ćwiczenie kaczek. Zazwyczaj na nagraniach wychodzą dwie, więc w tym wypadku jest się czym pochwalić. Kawałek dalej temperatura spadła do 5 stopni. Jak na lipiec, niezły hardcore. Krótkie przebranżowienie na pasterze.
A jednak to wyjdziecie do mnie. No dzień dobry.
Zawsze nas dziwi, jakie kozy są mądre. Same wyznaczają sobie ścieżki i mamy wrażenie, że nigdy się nie gubią.
No ty też trochę. Nie gryziemy kurtki.
Po drodze na Trolltungę mijamy wodospad Låtefossen. Warto się zatrzymać, bo robi wrażenie. No słuchajcie, jesteśmy właśnie w trakcie pakowania na ten język trola. Mamy ambitny plan, żeby tam pójść z namiotem i kimać. Ale wyobraźcie sobie, że <laughs> temperatury, jakie sprawdziliśmy, to jest 12 w dzień, mimo tego, że jest jutro będzie 9 lipiec i wyobraźcie sobie, że w nocy ma być 6 czy 2 stopnie?
Dzisiaj 2 stopnie, a jutro 6.
Dzisiaj są 2 stopnie, a jutro 6 stopni. <laughs> Także pod namiot no taka, powiedziałbym, średnia pogoda. Byliśmy nastawieni, że oczywiście Norwegia jest zmienna i tak dalej, ale nie spodziewaliśmy się, że będzie w lipcu aż tak zimno. No ale nic, okaże się. Jeśli chodzi o nasze plecaki, to też nie jesteśmy jakoś <laughs> specjalnie przygotowani. To jest ten mój jeden fotograficzny plecak i no, tutaj wchodzi namiot, materac i trochę prowiantu. A tu z kolei do tego plecaka wchodzi <laughs> sam materac. Powoli idziemy kimać. Pokażę wam tylko, gdzie śpimy. Śpimy sobie przy drodze. No i niesamowite jest to, że faktycznie nie robi się ciemno do końca. No, także stanęliśmy sobie tutaj przy drodze i o dziwo, no nie jesteśmy sami. Wszystkie i kampery, i osobówki, wszyscy, którzy idą właśnie jutro na ten język trola, no to po prostu sobie tutaj kimają za friko i pewnie jutro wszyscy przemieszczają się na parking. No i my też tak zrobimy, a jeśli chodzi o parking, to powiemy jutro rano, o co chodzi i jak skomplikowane to jest logistycznie, żeby kampera w ogóle tam przetransportować. Dzień doberek, dzień doberek. Witamy się i pierwszy raz mamy słoneczko.
Tak spaliśmy. Trochę bujało rano, bo jednak jest tutaj ruch. No ale zobaczcie, jak pięknie. Także ogarniamy się i śmigamy na parking. No i jesteśmy na parkingu, dojechaliśmy. Ostatnie śniadanie na wypasie, czyli pyszna kawka, herbatka, kanapeczki. No i potem już mamy tylko batoniki, musy i jeden obiadek do zjedzenia. No jesteśmy gotowi. Idealnie 2 minuty do wyjścia, tak jak zakładałem, także wyjątkowo nie jesteśmy spóźnieni. Tutaj zostawiamy na Ducatosa naszego. Zobaczcie, ile tu jest kamperów. Całe mnóstwo. No i właśnie jeśli chodzi o te parkingi, to z tego miejsca na sam szczyt w dwie strony jest 38 km, także hardcore. No i dlatego też zabuknęliśmy sobie busa, żeby dojechać najpierw na jeden parking i kolejnego busa, żeby dojechać na kolejny parking. I stamtąd mamy 10 km na <laughs> język trola. Także zostawiamy Ducatosa i śmigamy. Pierwsza zapomniana rzecz.
Wzięte.
<laughs> Uff, no to lecimy. Bus numero uno.
My się przygotowaliśmy na razie jak na zimę, a jest tak ciepło. Ja mam pod spodem bluzkę na długi rękaw termo, na to taki polar ciepły. No i czuję, że się grzejemy. Ale lepiej w tą stronę.
No ale w nocy lepiej w tą stronę, bo w nocy ma być 6 stopni. Dzisiaj były 2 stopnie, więc mało, a jutro nie wiadomo, w jakiej pogodzie będziemy wracać, także jesteśmy przygotowani od lata do zimy.
I na deszcze, i na słońce, na wszystko.
Podróż do kolejnego busa. No i potem już tylko wędróweczka zostaje. Bus numer 2.
It's just very.
Jesteśmy już na samej górze. Ogarniamy plecaki do drogi. Mój wygląda, jakbym szedł tam co najmniej na miesiąc, ale tak to właśnie wygląda, jak się pakuje człowiek na lato i na zimę jednocześnie. Także czuć, że jesteśmy w górach. Ze mnie już się leje pot, bo ten mój plecak no, do najlżejszych nie należy. Ale damy radę. Zostało nam już tylko z 7,5 kilometra.
Piękna traska, prawda?
Piękna, no. A zobacz, teraz taki spory kawałek mamy płaski. Idealnie.
Idealnie, no. No to
Ale zimno się zrobiło. Normalnie, zobacz, jakie żółte mam ręce.
no już nie jest latko, latko.
No już trzeba iść.
Let's go. Jesteśmy na miejscu.
2 kilometry nam zostały. Już tutaj z tej strony widzimy ten język trola i widzimy przeogromną kolejkę. Po drodze spotkaliśmy Polaków i mówili, że 2 godziny czekali w kolejce po zdjęcie. My nie chcemy czekać w takiej kolejce, absolutnie. Idziemy rozłożyć namiot, zjemy obiadek i pewnie wieczorem już wszyscy będą wracać. Nikt tam nie powinien zostać, pewnie tylko ci, co zostaną w namiocie, to się przejdą na język trola i wtedy my skorzystamy. Plan idealny. A teraz zrobiliśmy sobie przerwę. Zjedliśmy sobie musy, orzeszki. No i ruszamy dalej.
Gdzie to jest? Czekaj, czekaj, czekaj.
Naprawdę chyba nie da rady. Jak ledwo wzrokiem widać.
O. Będzie widać, o. To jest tutaj. To jest właśnie język trola. Szok, bo wydawał się, w necie się wydaje taki ogromny ten język. A z daleka wygląda jak taki mały języczek. Po <laughs> 6 godzinach doszliśmy tu. Normalnie idzie się 3 godziny. 3, 3,5, a my szliśmy 6, bo oczywiście praktycznie co jakiś kilometr było coś niesamowitego i do sfotografowania, i do wideo, i tak dalej. No i tutaj mamy takie właśnie plakietki <laughs> informacyjne i śmieszna sprawa, że wyobraźcie sobie, że kolejka, która tutaj była, była na 2 godziny, a teraz już jest wieczór, więc zostają tylko ci, którzy są tutaj z namiotami. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
No i jak pierwsze wrażenia?
No wygląda to bardzo groźnie z daleka, ale no ja w sumie jeszcze nie byłam, więc ciężko mi powiedzieć. Prosti mówi, że nie jest tak strasznie.
Montując tego vloga, chciałem właśnie w tym momencie wrzucić jedno ujęcie z języka trola, jak wchodzimy na niego, ale wrzucając tylko jedno ujęcie, to jest tak, jakbym nie wrzucił nic. Dlatego złożyłem taką krótką sekwencję z różnych, przeróżnych epic miejscówek w Norwegii, żeby pokazać wam, jak przepiękny jest to kraj. Fotki pocykane, teraz pora na rozbicie kempingu, więc rozstawiamy namiot, jeszcze szukamy miejsca, zastanawiamy się, czy wybrać to miejsce, czy to, ale jak widzicie, no spot na kemping jest po prostu obłędny. Tak jak przez ostatnie 3 dni lało, to dzisiaj trafiliśmy po prostu na idealny dzień. Od rana do wieczora słoneczko i jeszcze będzie zachodzik słońca tam w tle. O więcej nie możemy prosić. No dobra. Czas rozbić obozowisko. Dzisiejszy dzień po prostu jest spełnieniem moich największych marzeń, bo jak tylko zobaczyłem właśnie język trola gdzieś w necie, to od razu wrzuciłem tą pozycję na taki swój bucket list i bardzo chciałem po prostu, będąc w Norwegii, to zaliczyć.
Miejsce absolutnie ciekawe, bo naprawdę stanąć na takiej wysuniętej skałce nad przepaścią To jest adrenalina, czuć to w nogach. Ja jak tam weszłam, to na początku miałam nogi jak z waty i chyba każdy to samo mówił. Ale co ciekawe, to słuchajcie, ta skała, ona jest pod idealnym kątem, bo ona tak się unosi ku górze, przez co jest większe poczucie bezpieczeństwa, plus ona jest o wiele szersza niż wydaje się z boku. Dlatego ja na samym początku jak spojrzałam, że ktoś tam siada na krawędzi, to pomyślałam, no gdzie, no przecież takich rzeczy się nie robi. No ale później jak sama weszłam i poczułam się tak pewnie, zobaczyłam, że tak szeroko w sumie jest, nie widzę tej przepaści. No i sama usiadłam. <laughs>
No pewnie nie jest to zbyt odpowiedzialne. Wszyscy rekomendują, żeby nie siadać, ale no tak, wszyscy siadali i ta skała jeszcze nie pękła.
Ale praktycznie każdy tam siadał, prawda? No.
Zapewne, nie, lepiej tak nie mówmy. Ona nigdy nie pęknie, ona zawsze będzie twarda jak skała. My kończymy powoli ten dzień i cieszymy się ostatnimi promieniami słońca. Jutro ma być zmienna pogoda i ma się zmienić o 180 stopni, więc ma być im właśnie <laughs> mgliście i deszczowo, także zobaczymy, ale mamy oczywiście nadzieję, że to się nie sprawdzi.
Bierzemy to na klatę. Wiedzieliśmy, że jak tu przyjdziemy, może spotkać nas deszcz. Było warto, nawet jak będzie lało.
Damy radę.
Weszłabym drugi raz. <laughs>
No, także widzimy się jutro.
Właśnie się obudziłam. Ja się zastanawiam, co tutaj się dzieje. Ja sobie słodko spałam, a tutaj budzi mnie taki Armagedon. Wieje wiatr na maksa, leje deszcz na dworze. Odczuwalną <laughs> mamy -1. Więc ja nie wiem, co tu się dzieje.
No, super hardcore. Do tego jeszcze mamy 10 km w dół do zrobienia z plecakami w taką pogodę. Pewnie zastanawiacie się, czy było warto.
<laughs> No pewnie, że było. Ale ja nie wiem, kto będzie składał namiot w tym deszczu i wietrze. Nawet nie chcę naprawdę o tym myśleć.
Ja też. Z trasy pewnie za dużo nie nagramy aparatem, bo ma lać przez cały czas, także zobaczymy, co z tego będzie. I jak się nie zobaczymy na trasie, to zobaczymy tutaj. Tak dzisiaj wyglądało nasze spanie. Jak chillerka, fajnie?
No z takim widokiem bardzo. Tak można odpoczywać.
Ojku, słuchajcie, no siły to już nie ma. Została nam, można powiedzieć, ostatnia prosta.
Aleśmy wypompowani na amen. Te plecaki to na przyszłość trzeba jakoś inaczej rozwiązać. Po prostu zabraliśmy za dużo sprzętu, namioty, śpiwory, materace. Nie wiem, ile to waży, musimy sprawdzić z ciekawości. Ale plecy to nam odpadają. Kolejny update. Już prawie to mamy. Jesteśmy przemoczeni do suchej nitki. Ale warto było, wiadomo. Jeśli chodzi o tą stronę, to trasa zajęła nam chyba 3,5 godziny. Mieliśmy tam kilka małych przerw i no i tak to wygląda. Także już się nie mogę doczekać Dukatosa. No i słuchajcie, teraz kontynuacja naszego zejścia z Trolltungi. Jeśli chodzi o to samo zejście, to te 10 km, no to był naprawdę hardcore. Mieliśmy przemoczone totalnie wszystko. Dzisiaj jest drugi dzień i już trochę odpoczęliśmy <laughs> i jestem w stanie coś nagrać na ten temat. Ale jest właśnie drugi dzień, jak widzicie, suszenia rzeczy i generalnie ogarniania całego bałaganu. Przed tym jak wyjechaliśmy właśnie, mieliśmy tutaj rozwaloną dętkę, także musiałem wymienić. No i teraz mamy jedną wielką suszarnię. Wszystko się suszy po kolei. Buty, plecaki, no naprawdę jeśli chodzi o vanlife i suszenie rzeczy w Norwegii, to jest hardcore. Mieliśmy odpalone Webasto praktycznie przez 2 dni, bo wszystko było mokre, naprawdę totalnie wszystko. Ale udało się, właśnie doszliśmy do ładu i składu. Także to już mamy za sobą. Zobaczcie, jakie mamy piękne miejsce, które znaleźliśmy na Park Fortnite. Zobaczcie, jakie widoczki. Coś niesamowitego. No i na koniec ceny i temat parkingu. Jeśli chodzi o parking, to zostawiłem ten temat na koniec, bo jedna sprawa to zasady i to, co jest napisane w necie, a druga <laughs> sprawa to rzeczywistość. A więc na P1 parkingu, czyli tym, którym my stawaliśmy, mogą stać właśnie kampery i w teorii na ten P2 mogą jechać tylko osobówki, które są krótsze niż 5,2 metra i wjeżdżając na P2 w teorii trzeba zapłacić dodatkowo opłatę. Ale niektórzy po prostu robili tak, że vanami wjeżdżali na górę, ale nie takimi długimi jak Ducato, ale widziałem tam różne vany, które no, były na pewno powyżej 5,2 metra i wjechały tam właśnie na P2 i stamtąd już jest opcja albo bus, albo z buta wyżej. Także w teorii jest to możliwe. Nie wiem, na jakiej zasadzie to tam działa. W dzień na pewno stoją tam po prostu osoby odpowiedzialne za pobieranie opłat, więc po prostu na pewno kamperów nie wpuszczają. Natomiast jak tylko zamknie się ta bramka wpuszczająca, no to te mniejsze busy wjeżdżają na górę.
A nawet jednego widziałem na P3. Także my <laughs> zostaliśmy na legalu na P1. Natomiast i z P1 wzięliśmy busa właśnie na P2 i kolejnego busa na P3. Jeśli chodzi o ceny, to z P1 na P2 płaciliśmy po 100 koron i z P2 na P3 płaciliśmy po 150 koron, czyli w sumie za same busy zapłaciliśmy 5 stów i za parking za dwie doby również zapłaciliśmy 5 stów, czyli <laughs> całe nasze wejście na język trola kosztowało nas 1000 koron. Powinniśmy zapłacić jeszcze dodatkowo 500, ale poznaliśmy przemiłą Chinkę Lu, która akurat osobówką była, miała wolne miejsca, więc zwiozła nas na sam dół. Także mieliśmy mega fuksa. Zrobiliśmy jej zdjęcia i akurat mijaliśmy się przez te 10 km na szlaku i powiedziała, że właśnie ma osobówkę i może nas podrzucić. Także mega się nam udało.
Jeśli chodzi o ubiór, to na pewno, słuchajcie, zabierzcie ze sobą więcej rzeczy niż za mało, bo ta pogoda, <laughs> sami widzieliście, zmieniała się po prostu co chwilę i my na szczęście mieliśmy ze sobą przeróżne rzeczy, ale na pewno podstawą są dobre buty trekkingowe, których ja nie miałam, bo już mam w Adidasach, ale nie były śliskie, więc były spoko. Kurtka przeciwdeszczowa, ciepła bluza i pod spodem właśnie jakiś krótki rękaw, bo my idąc rozbieraliśmy się po drodze. Odnośnie namiotu, to można tam spać legalnie, bo Norwegia jest rajem dla zarówno kamperów, jak i namiotów, więc akurat tam na trasie macie tablice informacyjne, które pokazują, gdzie można spać, a gdzie nie wolno. Są po prostu wydzielone takie strefy i po drodze chyba są takie 3 strefy, całkiem naprawdę spore, więc to nie jest tak, że jest namiot przy namiocie, absolutnie. Każdy jest zupełnie rozstrzelony w innym miejscu, więc spoko, każdy znajdzie coś dla siebie. Jak będziecie na miejscu, możecie wybrać sobie wymarzoną miejscówkę, taką jak na przykład my mieliśmy, to była nasza wymarzona miejscówka z widokiem właśnie na fiord. Więc jak będziecie na miejscu i będziecie rozważać spanie w namiocie kontra nie spanie w namiocie, w ciemno, słuchajcie, bierzcie w namiocie.
Owieczki przyszły zakończyć odcinek z nami. To wszystko, jeśli chodzi o naszą wycieczkę na język trola. Jeżeli uważacie, że warto było zmoknąć, to napiszcie w komentarzu, warto było.
No, a my widzimy się w kolejnym odcinku, który chciałabym, żeby wyglądał trochę inaczej, bo pokażemy Wam takie nasze codzienne życie w vanie. Jak po prostu wygląda nasz dzień podróżując kamperem po Norwegii. Dlatego jeśli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, to zachęcamy, będziecie wtedy na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
The end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.